Siemano chłopacy, siema.
Cześć, cześć. Jak się nazywasz?
Mam Michał.
Siema.
Siema Michał.
Mam trzy szybkie pytanka, nie?
Mhm.
Ale na początek Aroj, rozpierdol tego farmazoniarza, proszę cię, kurwa.
Zrobię, co mogę.
Dzięki.
Dobra. Mam pytanie do Mateusza.
Dawaj.
Jak wszyscy wiemy, no twój stary to jebany idiota, tak?
Ty.
Powiedz mi, czemu nie odetniesz pępowiny? Powiedz mi.
Ty. Dobra, weź. Next.
No nie, no powiedz, odpowiedz mi na to.
Weź, spokojnie.
Bo jestem ciekawy. Nie, powiedz, stary, serio. Bo zachowujesz się, kurwa, jak...
Do budy. Do budy.
Zachowujesz się, kurwa, stary, zachowujesz się jak idiota jebany, no.
Tak? <clears throat> Dobra, odpowiem. Powiedz mi tak, jak Khabib ze swoim ojcem, oczywiście nie porównuję się sportowo w żaden sposób, ale jak Khabib ze swoim ojcem jeździł na wszystkie walki, na wszystkie konferencje, był cały czas u jego boku, to było złe?
No. Ale stary, co ty porównujesz, kurwa? To jest totalnie inna sytuacja.
<laughs>
A czym się różni?
No, kurwa, stary, co tu stary odpierdala?
No, ale czy...
Zamaniane.
No, ale czy... No.
Wyzywa ludzi, człowieku.
No, ale dalej coś jeszcze?
No, kurwa, chciałem to tylko powiedzieć, nie?
A, no to dziękujemy ci.
No, dobra, drugie pytanie mam. Nie, drugie pytanie mam do ciebie, posłuchaj mnie.
Kto to jest?
Co to kurde jest?
Posłuchaj mnie, wchodzisz do klatki z ojcem, czy sam dasz radę?
Zobaczymy, jeszcze się zastanawiam, wiesz, waham się.
Jakieś wejście, kurwa, smoka zrobisz?
No mam dylemat, kurde, czy sam, czy z ojcem, wiesz? Ale no na pewno będzie mi raźniej, nie?
Dobra. Ja pierdolę. Nieważne. Mam pytanie do Boxdela jeszcze.
<laughs> Słucham.
Brawo dla ciebie, Michał!
W co grasz na tym tableciku, kurwa?
Brawo!
Co grasz na tym tableciku, kurwa?
W Candy Crusha, kurwa.
Wracaj tam grać w CS-a, ziomuś!
Dobra. Hashtag ojciec Mateusza, kurwa.
Pozdrowiłem.
O kurwa.
Pozdrawiam was, to tyle. Na razie.
Wracaj tam do swojej...
Hejka, opierdol mi, na razie.
Wracaj do swojej gildii tam.
Trzymaj się.
Pozdrawiamy Michała.
O, dobra, to był mocny telefon, chuj.
Michael był dobry, kurde.
To był najmocniejszy telefon, jaki kiedykolwiek chyba był w studio.